Siemanko! Yeah boy! Mamy 40 minut na szybką partyjkę, bo potem mam iść do Barbera, więc trzeba wyglądać sexy i trzeba zagrać sexy. Dlatego lecimy na downtown, który aktualnie jest bardzo sexy i bardzo broken z powodu, które prawdopodobnie, jeżeli nie zginę na początku, zobaczycie sami. Jest tu masa satcheli, masa świetnych broni, masa masek i masa ludzi czasami też, aczkolwiek nie zawsze.
Clear to engage all targets. Enemy UAV overhead.
No jak widzicie już na tym budynku mam 4 maski, naprawdę. 4 maski, yeah boy. No, 4 maseczki i satcheli to. I tam był gościu, któremu... A tu jest drugi gościu. A tu już go nie ma. Dobra. No, kolejny ten. Jak widzicie, Jezus, ile masek jest w tej rundzie. Ja pierdolę.
Enemy UAV overhead.
Jest tu masa naprawdę solidnego lootu. Pomijając trylion masek, to jakby faktycznie jest to Loot City. Ostre. Wiadomo, że to różnie to wygląda, nie? Bo czasami możesz się nie spełniać w ogóle maska. Aczkolwiek jebać te maski. Trzeba uzbierać szybki hajsik na jakiś dropix. O, to jest spoko. Nie wiem, co się ostatnio w ogóle z tą grą stało, bo jest serio, kolejna. Masa glitchy no tak jak na przykład te glitche z brakiem sklepów, w sensie nie pokazuję na mapie sklepów. Glitche z masą i to taką naprawdę masą tych zadań w jednym miejscu. W sumie nie jestem fanem tego Stonera, ale kit. I też nie jestem super fanem OTS-a, aczkolwiek chcę sobie go próbować w końcu się nauczyć grać, bo jest nadal strong. Zagramy w tej rundzie OTS-em. Mam ustawionego. Zobaczymy, co się da zrobić. No ale na przykład zobaczcie sobie, tutaj jest 13 tysięcy tych. Tu też jest taka kupeczka w jednym budynku. To jest, coś jest zglitchowane naprawdę z placementem niektórych zadań i tak dalej. Nie, to się wydarzyło po tym ostatnim małym patchu. O, to był... O.
Jest jak tym rzuca dziwnie.
I will not die.
Czemu ty, gościu? Why? Why walczyć? Tą dziwną situation. Strasznie nie jestem fanem Stonera. Wiem, że jest silny i w ogóle. Ale no po prostu nie umiem być jego fanem. O, ten chyba Swiss to zmieni.
You've got gas moving in.
Okej. O. Selfix, Selfix dobra rzecz. Ja jedną rzecz mam tylko do odblokowania jeszcze właśnie w tym.
Positive ID on the bounty target.
W OTS-ie jest to szybko ładujący magazynek.
Sort them out.
Ten zwykły to jest taki wolniejszy trochę, to jest trochę Lipton, no ale z drugiej strony bez przesady.
Recon is inbound.
UAV entering the AO.
Okej, ten gościu wszedł tu do góry, a drugi wszedł tu. Nie lubię aronów, kurwa. Dobra, ale mamy...
Be advised, UAV is bingo fuel.
O Jezus, ile tu jest ludzi.
RTB for resupply.
Tu jest jeden typ. Nie? Czy to jest gulag? To jest typ. Tu jest typ.
عارض عرض عرض.
No wiem, ziomek, to nie było jakieś fajne. Domyślam się. Dobra, nasz bounty jest cały czas tam i gość po prostu będzie kampił jak taka lafirynda. Tym niestety nic nie zrobimy. Nie wiem, kogo ten typ za... A, tu. Okej. W sumie możemy spróbować wziąć jego pieniążki. Wątpię, że ten gościu spikuje nas. Moglibyśmy wejść na dach. Widziałem go. Pokaż tą głowę, kolego. Widziałem cię przez sekundę. Dawaj, nie zrób mi tego. Dobra, jesteś debilem.
The bounty target is down. Well done.
Dobrze, zajebiście.
Vendor marked.
W sumie... Nie, nie chcę się lutować, wali to. Mamy selfa, więc potrzebujemy tylko BSP kupić. Potrzebujemy zrzucić oczywiście dropa. I będziemy w domku. Ach, Swiss jest tak satysfakcjonująco z solidną bronią. Wiem, że to, co zrobię, będzie głupie, bo... O.
Bo zamierzam kupić tego loadout nadal z overkillem. Wziąć w sensie. Powinienem zagrać tym słyszałem, co mam i tak dalej. No ale z drugiej strony mam teraz na dwa. Tylko że ten gościu podejdzie do tego sklepu. Okej. Co on tworzy? Okej. Dobra, kolego, tak się nie bawimy.
Friendly loadout drop on the way.
Requesting area recon.
UAV entering the AO.
Sprytne zagranie. Chciałbym tylko wjechać.
Where to?
To. Okej, za mną jest jeden typ. Jest on dość niedaleko.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Będzie przebiegał tu.
Get me recon.
Musimy odpowiedzieć, bo ja chcę go zobaczyć.
UAV entering the AO.
Tu jest. Okej. W środku i nie jest jeszcze bezpieczny.
You've got a loadout drop inbound.
Dusi się.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Be advised, UAV is bingo fuel.
Nie chciałem tego kliknąć, żeby miałem...
RTB for resupply.
Ach, trochę zjebałem, no ale jebać. Dobra. Ogólnie jesteśmy mocno w solidnym miejscu. Musiałem zużyć trochę tego BSPK, żeby się upewnić, że ten gościu zginie, ale luźne majty. Myślę, że solidnie się zapowiada ta gierka. Jedyna niepewna rzecz to jest ta broń, którą mam teraz w ręce, gdyż nie jestem jej fanem, to jest po pierwsze, a po drugie nie ma ona super dobrego range'u i nie testowałem jej jeszcze w tym buildzie, więc jest tu dużo niewiadomych. Może sobie wezmę szybko. No nieźle. Widzicie, ten wolniej ładujący magazynek jest trochę lipny w porównaniu do tego, który jest złoty, że tak powiem, na mapie.
Requesting area recon.
Więc to jest trochę Lipton, no ale dam radę.
UAV entering the AO.
Oj, nie.
Dobra. Plate'ów mamy dużo, więc kupimy sobie jeszcze jednego z BSPK. Wjedziemy na górę. Teraz kolegę mamy tu. Raczej wolę szybko wjechać na górę. On sobie lutuje.
Gas is closing in.
Strefa się zamyka, ale on raczej dopiero się za chwilkę ruszy, więc jeszcze mamy chwilę.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Podniesie bounty. Jeżeli podniesie bounty, nie podniesie bounty. Tam jest. Okej. Trochę zjebałem, że lecę teraz. Chociaż nie spojrzał, okej. Okay.
Bounty target has been marked. Kill 'em.
Trochę lipnie, że nie trafiłem tego jednego pocisku.
Get me recon.
Tu.
UAV entering the AO.
Kolega, że strzelali do ciebie ludzie. Dosyć naiwnym jest, by biec sobie tak prosto. Ale jak chciałeś, to masz. Okej. Mamy tu kolegę.
Waypoint marked. Move.
Ja bym się zastanowił, czy by nie podejść po to BSP jeszcze jedno, żeby on będzie
Be advised, UAV is bingo fuel.
Cancel last.
RTB for resupply.
obiegał ten duży... Aha. Ciężarówka i koledzy walczący.
Enemy UAV overhead.
Okej, zniszczy ciężarówkę. Jeden z nich wchodzi do góry.
UAV entering the AO.
Zabili się. Wie.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Dobra. Wiedział, a jednak. Nie jest zły, movement ma niezły. No jak... Dobrze. Wiedziałem. Problem. Duży, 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 duży problem. Strefa nie jest straszna, ale ja jestem na otwartym terenie. Co jest grane? Jestem na otwartym terenie, a gościu nie jest. On mnie wyprzedzi. Tak jak chyba to zrobił teraz, tak? Niech walczy.
The bounty target is down. Well done.
I niepotrzebnie. A, yes! Let's fucking go, boys. Yeah! Uważam, że to był błąd z jego strony. Miał dużą przewagę, mógł się ustawić spokojniej. O Jezus! O! Kolego!
Fuck.
Aż świnką ci zapodam.
Where?
Pieniążki, jakie piękne dla kolegi, ty dajesz. Lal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 a. Teraz musimy to uważać.
Get me recon.
UAV entering the AO. UAV entering the AO.
Dobra, jak wyglądamy?
Copy. Advanced UAV entering the...
Gas is closing in.
Tam jest kolega. Trochę biegniemy, ale chuj.
Relocating the safe zone.
Do tego przebiegam właśnie. What? The fuck? Tam zwłoki swoje brał? Czy co jest grane?
Be advised, UAV is bingo fuel. Be advised, UAV is bingo fuel. Be advised, UAV is bingo fuel.
Czy on w gazie był?
RTB for resupply.
Okej. Siema, kolego. Nie wiem, co ty chciałeś zrobić, ale... Nice try. <sighs>
Requesting area recon.
Palamy.
UAV entering the AO.
To jest na dużym budynku.
Waypoint marked. Move.
Szedł.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Gas is moving. You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Dobrze, dobrze. Najgorsze, że Barbara za pół godziny. No! Jest blisko. To nie jest dobre. To nie jest ten budynek, do którego chciałem wejść. To może być ten typ, którego wcześniej szukałem.
Enemy UAV overhead.
Jeśli chodzi mi o tego, którego zmarkowałem. Tak, jest bliżej. Zobaczymy.
Na razie tak sobie wyczekamy tu spokojnie. Jest przy mnie, więc no niestety, ale musimy uważać. Strzelam tu kroki gdzieś. Najgorszym tematem w tym wszystkim jest to, że ten typ jest tu gdzieś. Strefa jest cholernie chujowa. A moją jedyną opcją, żeby teoretycznie mieć w miarę safe start tutaj, jest podejść do tego helikoptera, samolotu. Nice helicopter, by the way. Wyczaić, gdzie ten gościu był. Strasznie dobra, mamy go. Co ty kurwa koleś robiłeś? Biegłeś jak taka tempa dzida. O.
Gas is inbound.
Okej.
Marking new safe zone.
Jakim cudem żyjemy? Oj, nie, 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 kolego, nie, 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 nie! Kurwa, wziąłem jego maskę, jebać, a. Wiem, że tu, no bo musimy wziąć SMG w rękę i jechać. A, zepsułem sobie trochę maskę, cholera. Nie wiem, skąd ten typ strzelał. To będzie najgorsza część. Nie mamy Dead Silence, żeby sobie w miarę dobiec. Znowu to jest jebana strefa, może zróbmy coś głupiego. W sensie, głupiego. Zrobimy coś takiego, że polecimy i wejdziemy na górkę wcześniej, ponieważ ta strefa jest niefajna, nie podoba mi się ona. Ze Swissa wchodzą całkiem ładnie strzały dzisiaj, więc ja bym spróbował polegać na tym i jakoś to ogarniemy. Nie wiem, podoba mi się granie w tych godzinach, ponieważ może nie tyle, co często poziom jest nie taki, jest mniej dużo dziwnych, naprawdę takich dziwnych graczy.
Gas is closing in.
Fakt, że jest dużo więcej też botów, nie? Ten gościu co miał bounty na mnie, wiedział, że do niego celuję i biegł sobie jak taka totalna, totalna, totalna kurwa pizdeczka. To mnie troszeczkę rozjebał, za przeproszeniem, brzydko używając takich strasznie niecenzuralnych słów, ale no...
Tak poza tym to poziom jest okej, nie? Ludzie są pewno nie najlepsi, ale też... O. Dobra. Nie najlepsi są. <laughs> No! Kolego, jak wiedziałeś, że biegnę, a powinieneś mnie słyszeć i tak dalej, to powinieneś mnie zabić. To był stuprocentowo twój błąd. Tak, czy ja wejdę na tą górę? Raczej już nie zdążę. Czy ja chcę wejść na tą górę? To jest moje pytanie. Ach, jak ja uwielbiam. Dobra, jebać tą górę. To jest najgorsze miejsce teraz, ponieważ jestem bez jakiejkolwiek formy ochrony. Plecy. Ciężko określić, nie patrzyłem w sumie, to był duży błąd też. Ale nie jest najgorzej, jest 13 graczy, w sumie 12. Nie mamy złej miejscówki. Gdybym był suczą, taką totalną szmejtą, to bym się skampił za tym.
Fighting's done. The area's cleared out.
I bym po prostu kampił jak taka tania vagina.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Okej, tu jest ciężarówka jest w środku. Szybkie. Jasny chuj, nie?
You've got a loadout drop inbound.
O, się wystraszyłem. Mamy dużą przewagę w tej kwestii, że nie muszę żadnego dropa zdobyć. Minus za to jest duży taki, że ta strefa jest bardzo no właśnie. Nieprzewidywalna. I nie załadowałem plate'a. O fuck.
Get me recon.
UAV entering the AO.
You're losing ground.
Nie wejdę tamtędy, bo tam jest pierdzielona ta mina.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Jego tu nie ma. Zrobimy to tak. Są jakieś wybite szyby. Niestety nie mam. O! Ale nie mamy za bardzo innej opcji, bo zrobili mi szyby inne. Okej.
Less than 10 enemies remain.
Dobra.
There is work to do.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Co za koleś z tymi minami? Ja pierdolę. O nie! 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 Zginąłem od takiego frajera!
Less than 10 are still standing.
<laughs> Co za debil!
Get a part of that time before
Boże, no niestety. Aaaa! <laughs> God źle to rozegrałem zdecydowanie. Nie, nie da się ukryć. Nie spodziewałem się, że on ma kurwa 18 min, nie? Ale miał restock, więc to wyjaśnia dużo. O Jezus, co za żałosne gówno. No trudno. Dzięki za oglądanie i nara.